Kto to jest artysta?
To jest artysta, kto maluje i jeszcze kto rysuje i kto śpiewa.
Bo się dużo nie napracuje. Na przykład ten, który robi karykatury, to też jest artysta. Takie śmieszne.
Ja chciałabym być artystą, bo lubię rysować i malować. Mama mówi, ty dziwolągu.
A jaki powinien być prawdziwy artysta?
Musi robić karykatury, w różnych teatrach występować i tańczyć w baletkach.
Tylko takie dziewczynki małe, bo stare chłopy są za ciężkie, brzydkie, grube, za duże na balet.
Zuzia, tacy młodzi studenci, a nie stare słonie, mogą naprawdę, przecież i tak.
A czy artysta powinien zawsze być przystojny?
Tak.
Bo jakby nie artysta nieładny, to by nikt nie chciał do niego chodzić. I wszyscy by mówili, że jest brzydki i brzydkie malunki robi.
Mi się podoba mojego brata kolega, który się we mnie zakochał. Dlatego, bo mama sama go zapytała, czy chcesz moją córkę pojąć za żonę? Tak. I ja z nim wyjdę tylko jak będzie artystą.
Ja też z nim wyjdę, jak będzie artystą i ładnie malował i śpiewał.
To nie jest twój narzeczony.
Na mnie się zakochał, więc jest narzeczonym.
Nie, Zuzia, przecież on się we mnie zakochał, a nawet ciebie nie widział. Ty jesteś za młoda na chłopaków.
Jeszcze nie jestem za młoda, bo już chodzę już do średniaków.
Ile masz lat?
Mam 4 lata ukończone.
A ja mam już 6, jestem od ciebie o rok, rok starsza. Poza tym ci go nigdy nie odpuszczę i nawet go nie widziałaś i nie wiesz, jak on wygląda.
To sobie go wypchaj.
A skąd artysta bierze pomysły na te swoje dzieła?
Ja wiem, z dziennika.
Dziennik mówi wszystko, co jest na świecie. A to nie jest porównane z artystą. Ty mówisz zupełnie o innym temacie, Zuzia. Niech pani to potwierdzi, czy Zuzia dobrze powiedziała, czy ja.
Ya la ya la ya la ya la. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Ya la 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 la.